Dzień dobry Państwu. Otwieram jedenaste Zgromadzenie Celowego Związku Gmin Ekologiczni z siedzibą, siedzibą w Głażowej. Witam na dzisiejszym zgromadzeniu przewodniczącego Celowego Związku Gmin pana Jerzego Kocuja, burmistrza Boguchwały. Witam członków zarządu, witam panie i panów delegatów. Witam panią, panią Karolinę Duduś, protokolanta, witam pana księgowego, pana Krzysztofa Ciurę. Nie widzę jeszcze pani dyrektor biura, pani Beaty Zaręby, ale myślę, że przybędzie. Porządek dzisiejszego zgromadzenia przedstawia się następująco. W punkcie pierwszym otwarcie posiedzenia zgromadzenia, przyjęcie porządku obrad. W punkcie drugim podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia planu finansowego Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Procedura uchwalenia planu finansowego budżetu przedstawia się następująco. Podpunkt A. Odczytanie projektu planu finansowego wraz z autopoprawkami. Podpunkt B. Odczytanie opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej. Podpunkt C. Dyskusja nad projektem planu finansowego oraz zgłoszonymi poprawkami. Oraz podpunkt D. To jest poddanie pod głosowanie planu finansowego wraz z poprawkami. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Celowego Związku Gmin Ekologiczni na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia planu pracy Komisji Rewizyjnej na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia planu pracy Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Punkt szósty. Przyjęcie protokołu z dziesiątego posiedzenia Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Punkt siódmy. Sprawy różne i wolne wnioski. Oraz punkt ostatni, ósmy. Zamknięcie posiedzenia Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Czy Państwo chcieli coś zaproponować do proponowanego porządku dzisiejszego posiedzenia? Zgromadzenia nie widzę. W związku z tym stawiam porządek dzisiejszego zgromadzenia pod głosowanie. Kto z Państwa delegatów jest za przyjęciem porządku? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum, a więc zgromadzenie jest upoważnione do podejmowania prawomocnych uchwał. Przystępujemy do realizacji porządku dzisiejszego zgromadzenia. Punkt pierwszy, bardzo ważny, istotny. Ten pierwszy to się odbył w zasadzie, otwarcie posiedzenia już mamy za sobą. Punkt drugi to jest podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia planu finansowego Celowego Związku Gmin Ekologiczni na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Budżetu związku. Proszę bardzo pana głównego księgowego, pana Krzysztofa Ciurę, aby odczytał projekt planu finansowego wraz z autopoprawkami. Proszę bardzo.
Dziękuję. Uchwała numer jedenaście łamane przez czterdzieści trzy łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie uchwalenia planu finansowego Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym, ustawy o finansach publicznych, Statutu Celowego Związku Gmin Ekologiczni, Zgromadzenie Celowego Związku Gmin Ekologiczni po zaopiniowaniu przez <clears throat> Regionalną Izbę Obrachunkową w Rzeszowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. Ustala się dochody związku na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w wysokości osiem milionów pięćset siedemnaście tysięcy trzysta pięć złotych i dziewięćdziesiąt trzy grosze zgodnie z tabelą numer jeden, w tym podpunkt pierwszy dochody bieżące w wysokości osiem milionów pięćset siedemnaście tysięcy trzysta pięć złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze, dochody majątkowe w wysokości zero złotych. Punkt drugi. Ustala się dochody w podziale na działy, rozdziały i paragrafy zgodnie ze źródłem ich pochodzenia. <clears throat> Paragraf drugi. Ustala się wydatki Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w wysokości osiem milionów pięćset siedemnaście tysięcy trzysta pięć złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze zgodnie z tabelą numer dwa, w tym e, punkt pierwszy, podpunkt pierwszy wydatki bieżące w wysokości osiem milionów pięćset siedemnaście tysięcy trzysta pięć złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze, w tym wynagrodzenia i pochodne pięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy sześćset siedemdziesiąt sześć złotych i dwanaście groszy, w tym podpunkt B, w tym świadczenia na rzecz osób fizy-, fizycznych tysiąc złotych, podpunkt C, w tym wydatki związane z realizacją zadań statutowych siedem milionów dziewięćset trzydzieści osiem tysięcy sześćset dwadzieścia dziewięć złotych i osiemdziesiąt jeden groszy. Podpunkt drugi, wydatki majątkowe w wysokości zero złotych. Punkt drugi, ustala się wydatki w podziale na działy, rozdziały i paragrafy zgodnie ze źródłem ich pochodzenia. Paragraf trzeci. W budżecie tworzy się rezerwę ogólną w wysokości osiem tysięcy sześćset złotych. Paragraf czwarty. Upoważnia się zarząd związku do dokonywania, punkt, podpunkt pierwszy, dokonywania zmian w planie wydatków polegających na przeniesieniach wydatków między paragrafami w rozdziale w ramach działu klasyfikacji budżetowej. Podpunkt drugi, lokowania wolnych środków na rachunkach bankowych w innych bankach niż bank prowadzący obsługę budżetu związku. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się zarządowi związku. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Podkarpackiego. Dziękuję.
Dziękuję panu głównemu księgowemu za przedstawienie budżetu, planu finansowego celowego Związku Gmin na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Proszę teraz o odczytanie opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej, która w tym zakresie podjęła stosowną uchwałę. Proszę bardzo, pan księgowy.
Tak, y, uchwała numer dwa łamane przez siedem łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie w sprawie opinii o projekcie planu finansowego celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie w osobach: Ryszard Kata, dwa Alicja Nowosławska-Cwynar, trzy Waldemar Witalec. Po rozpatrzeniu projektu planu finansowego celo-, celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok wraz z uzasadnieniem i materiałami informacyjnymi, e, <clears throat> działając na podstawie przepisów ustawy o Regionalnej Izbie, Izbach Obrachunkowych, mm, postanawia pozytywnie zaopiniować przedłożony projekt planu finansowego celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. To wszystko, dziękuję.
Dziękuję panu głównemu księgowemu Związku. Otwieram dyskusję nad planem finansowym, nad budżetem celowego Związku Gmin Ekologiczni na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kto z Państwa delegatów chciał się wypowiedzieć, zabrać głos? Proszę bardzo. Ponieważ zgłoszeń nie widzę, myślę, że ten plan został omówiony szczegółowo również na zarządzie. W zarządzie mamy pięciu członków, czyli pięćdziesiąt procent naszych delegatów i tam wszystkie te sprawy, które były do uzgodnienia, zostały uzgodnione. W związku z powyższym przechodzimy do procedury przegłosowania uchwały Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie uchwalenia planu finansowego celowego Związku Gmin Ekologiczni na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przed momentem ten plan został nam przedstawiony przez głównego księgowego. Jeżeli Państwo macie życzenie, to odczytam tą uchwałę. Myślę, że odczytam, bo to jest bardzo ważna uchwała.
Na podstawie przepisów prawa, które są tutaj wymieniona, wymienione, uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się dochody związku na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w wysokości ośmiu milionów pięćset siedemnastu tysięcy trzystu pięciu złotych i dziewięćdziesięciu trzech groszy zgodnie z tabelą numer jeden, w tym podpunkt pierwszy dochody bieżące w wysokości ośmiu milionów pięćset siedemnaście tysięcy trzysta pięć złotych i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Punkt drugi. Ustala się dochody w podziale na działy, rozdziały i paragrafy zgodnie ze źródłem ich pochodzenia. Paragraf drugi. Ustala się wydatki celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w wysokości ośmiu milionów pięćset siedemnaście tysięcy trzysta pięć złotych i dziewięćdziesiąt trzy groszy zgodnie z tabelą numer dwa, w tym podpunkt pierwszy. Wydatki bieżące w wysokości ośmiu milionów pięćset siedemnaście tysięcy trzysta pięć złotych i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Podpunkt A, w tym wynagrodzenia i pochodne pięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy sześćset siedemdziesiąt sześć złotych i siedemnaście i dwanaście groszy. Podpunkt B, w tym świadczenia na rzecz osób fizycznych tysiąc złotych, w tym wydatki, podpunkt C, w tym wydatki związane z realizacją zadań statutowych siedem milionów dziewięćset trzydzieści osiem tysięcy sześćset dwadzieścia dziewięć złotych i osiemdziesiąt jeden groszy. Punkt, podpunkt drugi, wydatki majątkowe w wysokości zero złotych. Punkt dwa. Ustala się wydatki w podziale na działy, rozdziały, paragrafy zgodnie ze źródłem ich pochodzenia. Paragraf trzeci. W budżecie tworzy się rezerwę ogólną w wysokości ośmiu tysięcy sześćset złotych. Paragraf czwarty. Upoważnia się zarząd związku do podpunkt pierwszy. Dokonania zmian w planie wydatków polegających na przeniesieniach wydatków między paragrafami w rozdziale w ramach działu klasyfikacji budżetowej. Podpunkt drugi. Lokowania wolnych środków na rachunkach bankowych w innych bankach niż bank prowadzący obsługę budżetu związku. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się zarządowi związku. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Podkarpackiego. Stawiam powyższą uchwałę pod głosowanie Państwa delegatów. Kto jest za przyjęciem uchwały budżetowej, czyli planu finansowego związku na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Dziękuję Państwu za jednogłośne poparcie tej ważnej uchwały. Przystępujemy do punktu następnego, to jest punkt trzeci. To jest podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej celowego Związku Gmin Ekologiczni na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Myślę, że W P F zawsze związany jest bezpośrednio z, z plan, z budżetem, z tymi wydatkami, które są określone w budżecie. Jeżeli Państwo delegaci chcieli w tym temacie zabrać głos, to proszę. Nie widzę zgłoszeń. W związku z powyższym proszę Pana Przewodniczącego o odczytanie projektu uchwały. Proszę bardzo.
Uchwała Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Celowego Związku Gmin Ekologiczni na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym, ustawy o finansach publicznych, Zgromadzenie Celowego Związku Gmin Ekologiczni po zaopiniowaniu przez Regionalną Izbę Obrachunkową w Rzeszowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwala się wieloletnią prognozę finansową Celowego Związku Gmin Ekologiczni na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego szóstego, obejmującą dochody i wydatki bieżące, wynik budżetu wraz z prognozą kwoty długu zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Ustęp drugi. Nie uchwala się przedsięwzięć wieloletnich. Ustęp trzeci. Przyjmuje się objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się zarządowi związku, a nadzór nad jej wykonaniem powierza się komisji rewizyjnej. Paragraf trzeci. Upoważnia się zarząd związku do zaciągania zobowiązań z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym i w latach następnych jest niezbędna do zapewnienia ciągłości działania, działania jednostki i z których wynikające płatności wykraczają poza rok budżetowy. Ustęp pierwszy. Zawieranych na czas nieokreślony w zakresie dostaw wody za pomocą sieci wodno-kanalizacyjnej lub odprowadzenie ścieków do takiej sieci, dostaw gazu do sieci gazowej, dostawy ciepła z sieci ciepłowniczej, dostawy licencji na oprogramowanie komputerowe, zawieranych na czas określony do kwoty milion złotych. Paragraf czwarty. Traci moc uchwała Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmian w uchwale Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Dziękuję. Stawiam odczytany projekt uchwały pod głosowanie zgromadzenia. Kto z Państwa delegatów jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję Państwu. Przystępujemy do następnego punktu dzisiejszego zgromadzenia. To jest punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia planu pracy Komisji Rewizyjnej na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Proszę uprzejmie pana Piękosia Karola, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej Celowego Związku Gmin Ekologiczni, o przedstawienie planu pracy Komisji Rewizyjnej. Proszę.
Dziękuję. Plan pracy Komisji Rewizyjnej Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Ustala się następujący plan pracy Komisji Rewizyjnej Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Pierwszy i drugi kwartał. Analiza stanu gospodarki odpadami komunalnymi za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Rozpatrzenie sprawozdania z wykonania planu finansowego za dwa tysiące dwudziesty drugi rok wraz z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie o tym sprawozdaniu oraz informacji o stanie mienia. Rozpatrzenie sprawozdania finansowego za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wydanie opinii w sprawie wykonania planu finansowego za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Sporządzenie wniosku w sprawie udzielenia absolutorium zarządowi za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Trzeci i czwarty kwartał. Zapoznanie się z informacją wyk-, z wykonania planu finansowego za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Analiza projektu planu finansowego Związku za dwa tysiące, na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok oraz projektu wieloletniej prognozy finansowej Celowego Związku Gmin Ekologiczni na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego siódmego, sporządzenie planu pracy Komisji Rewizyjnej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, podsumowanie działalności Komisji Rewizyjnej i przygotowanie rocznego sprawozdania z jej działalności. Uzasadnienie. Na podstawie paragrafu dwudziestego szóstego ustępu pierwszego Statutu Celowego Związku Gmin Ekologiczni e, Zgromadzenie Związku kontroluje działalność Związku oraz jego jednostek organizacyjnych i w tym celu powołuje komisję rewizyjną. Natomiast zgodnie z paragrafem pierwszym ustępem drugim uchwały numer jeden przez trzynaście przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia szóstego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie trybu prowadzenia kontroli i trybu pracy Komisji Rewizyjnej Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni Komisja przedstawia Zgromadzeniu roczny plan pracy na rok kalendarzowy. W związku z powyższym zasadnym jest podjęcie niniejszej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo przewodniczącemu Komisji Rewizyjnej. Myślę, że plan pracy został Państwu przedstawiony. Każdy organ tego typu ma komisję rewizyjną, która stanowi nadzór nad pracami całego zgromadzenia, również zarządu, i przedstawiony został Państwu plan pracy tej komisji.
W związku z powyższym, że tu dyskutować, chyba że Państwo chcieli coś wnieść jeszcze, delegaci, jakiś punkt dodatkowy do pracy komisji. Nie widzę. W związku z powyższym przystępujemy do przegłosowania projektu uchwały Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie uchwalenia planu pracy Komisji Rewizyjnej na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Kto z Państwa delegatów jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję. Przystępujemy do następnego punktu. To jest do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia planu pracy Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Proszę kolegę przewodniczącego o przedstawienie planu pracy Zgromadzenia.
Plan pracy Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Pierwszy, drugi kwartał. Analiza stanu gospodarki odpadami komunalnymi za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Zatwierdzenie sprawozdania finansowego za dwa tysiące dwudziesty drugi rok wraz ze sprawozdaniem z wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty drugi rok i podjęcie uchwały w sprawie absolutorium. Trzeci i czwarty kwartał. Określenie stawek opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi, uchwalenie planu finansowego Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, uchwalenie wieloletniej prognozy finansowej Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, uchwalenie plan, planu pracy Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, przyjęcie sprawozdania z działalności zarządu za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, przyjęcie sprawozdania z działalności Komisji Rewizyjnej, uchwalenie planu pracy Komisji Rewizyjnej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Roczny plan pracy jest planem otwartym. Zgromadzenie może na bieżąco dokonywać zmian i uzupełnień w uchwalonym planie. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Myślę, że to jest taki ra-, ramowy plan pracy. Jeżeli będą potrzeby, oczywiście zgromadzenie będzie, będziemy, y, się po prostu spotykać w miarę potrzeb, które będą wynikały z naszej pracy tutaj w Celowym Związku Gmin Ekologiczni. Czy Państwo chcieli coś wnieść do proponowanego planu? Nie widzę. W związku z powyższym przystępujemy do przegłosowania projektu uchwały Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie przyjęcia planu pracy Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kto z Państwa delegatów jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję Państwu.
Przystępujemy do punktu szóstego. To jest przyjęcie protokołu z dziesiątego posiedzenia Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Protokół, Szanowni Państwo, jest dostępny w biurze naszego związku. Jest do wglądu. Tak jak już mówiłem, nasza działalność jest jawna. Jesteśmy też, jest transmisja online, bezpośrednia i jest archiwizowana. Można również sięgnąć do tej transmisji. Nic tu nie, nie ma działań jakichś, które przed kimkolwiek próbujemy ukryć. Protokół został przyjęty i podpisany przez panią protokolant i przeze mnie. Ja żadnych uwag nie wnosiłem, a Państwo macie zawsze dostęp do protokołu. Myślę, że przyjemy, przyjęcie nastąpi przez aklamację. Nie będziemy głosować. Przystępujemy do punktu siódmego. To są sprawy różne i wolne wnioski. Proszę bardzo. Czy ktoś z Państwa delegatów chciał się wypowiedzieć? Proszę bardzo. Pan Kocuj Jerzy, przewodniczący zarządu, burmistrz Boguchwały. Proszę? Błażowy. A przepraszam.
Na razie jeszcze nie zamierzam zmieniać gminy Błażowa na gminę Boguchwała, może kiedyś, ale przejęzyczenie pana, pana przewodniczącego.
A, to już tak bardzo się związałem z Boguchwałą, za bardzo się związałem z Boguchwałem, przepraszam.
Szanowni Państwo, ja myślę tutaj szczególnie zwracam się do wszystkich mieszkańców pięciu gmin, które są w składzie Związku Celowego Ekologiczni. Przyjęliśmy plan finansowy na kolejny rok naszej działalności. Myślę, że to będzie z, z korzyścią dla wszystkich naszych mieszkańców. Natomiast teraz z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, bo już za trzy dni, za trzy dni? Tak, za trzy dni Wigilia, chciałem w imieniu wszystkich naszych przedstawicieli, którzy są dzisiejszej tutaj, na dzisiejszym walnym zgromadzeniu, chciałem Państwu życzyć wszelkiej pomyślności i tu obecnym, i dla wszystkich naszych mieszkańców zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia i wszelkiej pomyślności w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu zarządu, burmistrzowi oczywiście miasta Błażowa. Czy ktoś z Państwa chciał zabrać głos? Ponieważ nie widzę, to pozwolę sobie ja podziękować Państwu, wszystkim Państwu, zarówno delegatom, jak i włodarzom tych pięciu, tych dwóch miast i pięknych trzech gmin, za tą współpracę, która była w tym roku, minionym roku. Jest okres przełomu, kończy się jeden rok, zaczyna się następny. Jest okres też świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję za zorganizowany wcześniej opłatek tu panu przewodniczącemu, panu Jerzemu Kocujowi. Żeśmy się spotkali już przed, przed tym zgromadzeniem, złożyliśmy sobie życzenia.
Jest okres świąteczny, okres Bożego Narodzenia, w który wchodzimy z nadzieją, z nadzieją, że będzie to czas takiego uduchowienia, czas, kiedy dobro w nas zagości z tym Bożym Dzieciątkiem, które gdzieś tam daleko w Betlejem, w naszej tradycji, wierze chrześcijańskiej się narodziło. Oby to dziecię narodziło się również w naszych, w naszych sercach, żebyśmy byli lepszymi ludźmi, żebyśmy lepiej działali dla dobra naszych mieszkańców, myślę w tych pięciu gminach, w tych dwóch miastach, jak również dla dobra naszej ojczyzny, bo w końcu te małe, małe ojczyzny to stanowią całość tej naszej ojczyzny, Polski. Dla Polski. Robimy to być może w małych, tych małych wsiach, małych gminach, ale to ma znaczenie też, jak gdyby działanie lokalne, znaczenie globalne. Serdecznie Wam dziękuję wszystkim panom, paniom, delegatom, Waszym rodzinom. Życzę wszystkiego lepszego, dobrego, ciepłych, radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz wszystkiego najlepszego w tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Szczęść Boże!
Wszystkiego dobrego.
Jeżeli nie ma chętnych, to pozwolę sobie... Czy ktoś z Państwa chciał zabrać jeszcze głos? Nie widzę. W związku z powyższym zamykam jedenaste posiedzenie Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Do zobaczenia.